Dzień dobry. Proponuję Wam, żebyście dzisiaj Ewangelię, teksty Ewangelii połączyli sobie z czwartkowym pierwszym czytaniem. I będzie zaskoczenie, bo mamy takie kombo. Znaczy wtedy w czwartek czytaliśmy o modlitwie królowej Estery, która modli się za swoich nieprzyjaciół, ale modli się o to, żeby zginęli. A dzisiaj mamy Jezusa, który mówi, żebyśmy się modlili za swoich nieprzyjaciół, za tych, którzy nas prześladują. Dla mnie to nie jest oczywiście przykład tego, że Bóg się zmienia i zmienia swoją naukę, bo Bóg jest niezmienny, ale to jest przykład tego, że Pismo Święte jest dowodem na to, że człowiek się zmienia i że zmienia się nasza wrażliwość, nasza pedagogika, że zmienia się nasze postrzeganie Boga, dlatego że Bóg nam się odsłania kawałek po kawałku. Estera nie znała Jezusa, nie znała krzyża, nie znała chrześcijaństwa, nie znała tego wszystkiego, co daje siłę do przebaczenia swoim nieprzyjaciołom. W świecie, w którym żyjemy, można odnieść takie wrażenie, że ta dzisiejsza Ewangelia jest w ogóle jakąś kolejną bajką, kolejną poezją, którą się czyta. Człowiek się wzrusza, ale tak naprawdę to nie przystaje do naszej rzeczywistości. A jednak czytamy tę Ewangelię w świecie, w którym się wydaje, że to jest w ogóle wszystko na odwrót. I dlatego warto dzisiaj zobaczyć, nie tyle, żeby się czytać tę Ewangelię, nie tyle po to, żeby się oskarżać, że nie kocham swoich nieprzyjaciół, że nie potrafię do nich mieć jakichś takich dobrych uczuć, ale chodzi o to, żeby ta Ewangelia była dla nas takim challenge'em, takim wyzwaniem do tego, żeby jednak przekraczać to, co ludzkie. I oczywiście, że całkiem inaczej wygląda miłość do nieprzyjaciół w teorii, wtedy, kiedy sobie rozmawiamy, kiedy kręcimy vlogi, kiedy siedzimy przy zielonym stoliku, mówimy kazanie, no bo wtedy słowa nic nas nie kosztują, no chyba że mamy jakieś bardzo trudne doświadczenie ze sobą, wtedy te słowa też kosztują, ale generalnie jest to proste. O wiele trudniejsze to jest wtedy, kiedy no rzeczywiście mamy za sobą jakieś trudne doświadczenie i ta miłość do nieprzyjaciół staje się czymś bardzo realnym i wtedy kosztuje. I oczywiście, że wielu z nas nie potrafi tego robić, albo robi to na raty, robi to przez całe życie, uczy się tego, jest w procesie. I myślę, że ta Ewangelia właśnie po to jest, żebyśmy nigdy nie spoczęli na laurach, Żebyśmy przez całe życie motywowali się do tego, żeby próbować kochać swoich nieprzyjaciół, nie oskarżali się przez całe życie, ale próbowali kochać, przez co jesteśmy cały czas w procesie zmiany, w formacji, która sprawia, że jesteśmy coraz bliżej Jezusa. Ta Ewangelia jest też po to, tak ją czytam, żeby nie chcieć sobie kiedykolwiek powiedzieć: ja już wiem, ja już osiągnąłem, ja już jestem u celu, ja już to zrobiłem. Nie, jestem cały czas w procesie, cały czas się uczę. Więc taką lekturę Wam dzisiaj polecam i co, bardzo Wam dziękuję za wszelkie dobro i dziękuję za Wasze wsparcie naszej zrzutki hospicyjnej. Mamy ponad 62 tysiące złotych, więc idziemy do przodu. Bardzo Wam dziękuję i dobrej soboty. Trzymajcie się.